Witam serdecznie na polowaniu wigilijnym. Gości zaproszonych, nie wszystkich znam z imienia, nazwiska, ale witam serdecznie gości, naszych kolegów, koleżanka. Witamy tutaj pomocników, pieski. Chcemy poprosić świętego Huberta, żeby był łaskawy, bo pogoda już jest ino dobro, ale życzę wam wszystkim fajnej, fajnej, że tak powiem, polowania, fajnej atmosfery. Reszta przekażą wam prowadzący. Darz bór.
Darz bór, koledzy, tu kolega prezes przywitał wszystkich, to tak oficjalnie darz bór, witam. Dzisiaj na polowaniu mamy przewidziane dwa mioty. Pierwszy miot będzie typowo szwedzki, będziemy siedzieć na wysiadkach, ambonach, a drugi miot typowo pędzony. Takie wodniki, bo dzisiaj mamy podkładacze z psami, ale to po kolei wszystko powiemy. W dzisiejszym polowaniu pomagać mi tu będzie kolega Marcin. Dzisiaj będziemy polować tak, na jelenie, byki selekcyjne łowne, łanie, cielaki, sarny, kozy, koźlaki, dziki, wiadomo, oszczędzamy prowadzące lochy, drapieżniki, zgodnie z kalendarzem polowań. Na daniele nie polujemy. I proszę uważać, bo daniele na pewno będą widziane, żeby się nie pomylić. Najważniejsze, dzisiaj w miocie, w pierwszym i w drugim jest podkładacz z psami i będą pieski w miocie. Także proszę uważać. Koledzy, dzisiaj na polowaniu mamy takie pamiątkowe kartki i tam jest tylko jeden numer. I ten numer mi podajecie i ten numer będzie obowiązywać w pierwszym i w drugim miocie, ten sam. Pierwszy miot jest miotem z ambon i siedzimy na ambonach do godziny jedenastej.
trzydziesty piąty to Bartka puścił. No. dwadzieścia osiem, nie? I chodź, Jurek.
Jo.
Ja.
Dobra, to koledzy. Łamania.
Flanka.
Nie, nie, my jeszcze zostajemy, ziom. Jeszcze idziemy dalej.
Darz bór. Dzisiaj z Tomkiem jesteśmy na polowaniu zbiorowym w kole łowieckim Bór Katowice. Jesteśmy zaproszeni na polowanie wigilijne. Mamy numer dwadzieścia dziewięć. Pierwsze pędzenie będzie z ambon, drugie będzie metodą tradycyjną. Także idziemy zająć stanowisko. Miejsce całkiem ciekawe. Zobaczymy, czy będzie zwierz, czy, czy coś dopisze.
Ledwie zajęliśmy stanowisko, już pod, do nas podbiegły jelenie. Udało się upolować jedną sztukę. Pogoda jest w miarę dobra, bo nie pada, troszeczkę wieje, już słyszę naganiaczy. W miocie pracują dzisiaj pieski, są cztery psy. Także czekamy teraz. Będziemy siedzieć do godziny jedenastej. Później się zwijamy i będzie jeszcze tradycyjne pędzenie. W okolicy tutaj było dużo strzałów, u nas praktycznie nic więcej się nie działo. O, teraz słychać było strzał. Także musimy wypatrywać. Nic tak nie, przysz-, nie przyspiesza bicia serca jak czarny zwierz. Przed chwileczką mieliśmy okazję z Tomkiem zobaczyć dzika. Pędził w odległości około stu metrów. Przebiegał przez drogę, ale nie zdecydowałem się na strzał. Myślę, że do niego strzelał kolega z sąsiedniego stanowiska, bo były trzy szybkie strzały. Jak pójdziemy do łani, to spróbuję zerknąć w to miejsce, gdzie przebiegał, czy nie ma jakiejś farby, co może potem ułatwić chłopakom przy szukaniu postrzałków. Łania leży, jest to sztuka nieprowadząca. Udekorujemy ją pieczęcią i ostatnim kęsem, a złomy dla myśliwych tradycyjnie będą rozdawane przy sztukach na pokocie. Teraz daję się do patroszenia. Poczekamy, aż przyjedzie podwoda. Dociągniemy łanię z Tomkiem do drogi i będziemy ją pakować.
Koledzy, teraz będziemy brać miot pędzony. No i wiadomo, zasady powiedziałem, ino się starać, bo teraz linie będą szerokie, ale starać się stać po stronie miotu, żeby ktoś na środku drogi nie stał, żeby po prostu była możliwość strzału od kolegi. No i możecie załadować po zajęciu stanowiska, ale strzał oddajemy, jak koledzy, sąsiedzi zajęli sta- stanowiska po, po bokach. No a połową, no tak jak powiedziałem, zezwalamy, ale jak jest kulochwyt, Pewny strzał musi być do połowy zwierzyny, do miotu. Dobra, i teraz tak. Numery od jeden do dwudziestu dwóch wsiadają tu do Stefana na...
Stoję na lewej flance przy zatropie. Tomek pojechał z Marcinem, będzie stał z nim na stanowisku. Ostatnie pędzenie. Tam daleko mignął naganiacz. Przed chwileczką ruszyli. Drugie pędzenie dobiegło końca. Oprócz naganiacza i mojego sąsiada nic więcej nie widziałem. Rozładuję sobie broń i pójdę na miejsce zbiórki. Po zakończonym polowaniu będziemy dzielić się opłatkiem, składać sobie życzenia zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Zaczynamy drugi miot. Na stanowisku stoję z panem Robertem, który podobnie jak ja z Mariuszem jest tutaj gościnnie. Na co dzień pan w jakim kole poluje?
Na co dzień poluję w trzech różnych, ale generalnie w koło Bielska Białej. Głuszec Bielsko, Sokół Bielsko i Klimczok.
To, to cie, cietrzewie można w łowisku spotkać.
Trzy górskie koła. Nie, cietrzewi nie ma, ale głuszec jest. Duży drapieżnik, ryś, niedźwiedź, wilk. Także takie górskie, typowo górskie koła.
Prowadzący tutaj mnie wysadził, bo miejsce podobno jest rewelacyjne, więc oczekujemy na zwierza. Zwierzyna faktycznie dopisała.
Jelenie widzieliśmy, były w miocie, ale niestety daleko, sto metrów ponad w środku miotu, także nie do strzału. Poszły spokojnie dalej.
Byczek. Byczek. Jedenasty.
Dostał wiatru.
Po zakończonym miocie przyszła jeszcze sarna, a pięć sekund po niej tą samą trasą przebiegł byk.
Bardzo się cieszę, że na zaproszenie kolegi Mateusza mogłem wziąć udział w tym polowaniu.
Dziękuję za perfekcyjnie przygotowane polowanie.
Koledzy, zapraszam kolegów, którzy, którzy pozyskali jelenie.
Gratulacje, darz bór.
Darz bór.
Gratulacje, darz bór.
Tak? Proszę kolegów, którzy pozyskali dziki. Gratulacje z pierwszego. Darz bór. I gratulacje drugiej sztuki. Darz bór. Proszę o sygnał. Dzik na rozkładzie. Proszę kolegów, którzy pozyskali liski. Gratulacje pozyskania lisa. Darz bór. Gratulacje pozyskania lisa. Darz bór. Gratulacje pozyskania lisa. Darz bór. Koledzy, królem dzisiejszego polowania został kolega Rafał. Zapraszamy, który pozyskał byka i dwa cielaki. Gratulacje.
Patrz tam.
Proszę.
Dzięki.
Powiesz? To ja wicekrólem? No wicekrólem, no mi się udało.
Kolega, Kolega prowadzący.
<laughs> To idziemy tam.
Proszę. Gratulacje,
Darz bór.
No i królem pudlarzy kolega Łukasz. Może po polowaniu się znajdzie, no ale jak na to chwila, to król pudlarzy. Gratulacje. Koledzy, dziękuję za bezpieczny przebieg polowania, za dyscyplinę. Myślę, polowanie udane. Yy, w sumie nas polowało czterdziestu trzech i oddano trzydzieści jeden strzałów. Czy przy takim pokocie to dużo, czy mało, to nie wiem. Yy, no i mamy taką małą uroczystość, bo dwóch kolegów pozyskało pierwsze sztuki. I prosiłbym kolegi prezesa, jako głowa rodziny, o udekorowanie, no i kolegów do pozyskanych sztuk.
Tynko podwinu to no pomarze dobrze.
No i chciałbym podziękować wszystkim obecnym naganiaczom, Rafałowi z ojcem, który podkładał dzisiaj nam z pieskami. Bardzo dobra robota. Bartkowi z psem. Od Andrzeja Solka też była w pierwszym miocie. Sygnalistom. No i kolego, kolegowi <laughs> prowadzącemu. No i co? I tyle chyba, nie? Yy, no to prosiłbym o sygnał dashboard.
Chciałbym życzyć zdrowych, pogodnych świąt wam i waszym rodzinom. Tu kolegom z naganki, pomocnikom naszym, kolegom od psów. Jest to ważny aspekt na, na takim polowaniu, żeby nie zapomnieć o nikim, ale cieszy mnie, że jest zgoda w kole, że jest, no jest atmosfera taka, jak w kole powinna być. Jest koleżeństwo, jest, jest fajnie i tyle. Sygnalistom za cały rok oprawy muzycznej naszych, naszych polowań. Wszystkim życzę jeszcze raz zdrowia i zdrowych, pogodnych świąt. Darz bór!
Darz bór.
Koleżanko i koledzy, do tych wszystkich dobrych słów, co kolega prezes tutaj mówił, chcielibyśmy oczywiście bardzo mocno jako cały zarząd podziękować wszystkim myśliwym, którzy przynieśli dzisiaj maszkiety. Tak jak tydzień temu było powiedziane, nasze koło bierze udział w akcji Szlachetna Paczka. W tym roku y, dajemy te podarki do Domu Dziecka w Tarnowie Opolskim.
Koledzy, po sygnale y, koniec polowania i na posiłek, zapraszam na posiłek. Y, opłatek jest przygotowany, połamiemy się opłatkiem, złożymy życzenia.
Zdrowych, błogosławionych świąt, wszystkiego dobrego.
Też zdrowie.